Czy naprawdę wszystko, co kocham, musi umrzeć? Tak sobie myślę i nie wiem, co się dzieje w moim życiu. Rok temu wszyscy jeszcze byli, a teraz nie ma nikogo. Więc jako pierwsze umarło moje szczęście, które tak kochałam. Zaś drugi umarł mój uśmiech, który wysyłałam nawet do nieznanych mi osób. Teraz już nie potrafię się uśmiechać. To straszne. Jako trzecie umarło moje zaufanie, którym obdarzałam ludzi, których kocham, którzy byli dla mnie ważni. Umarły również moje piękne, przepełnione szczęściem sny, w których czułam się bezpiecznie. Teraz śnią mi się tylko koszmary, przy których budzę się w środku nocy i płaczę. Umarły również moje oczy, w których nigdy nie było tak silnej i głębokiej pustki, a blask z moich oczu znikł. Umarła również nadzieja. Wszystko umarło. Czemu mi to zrobiliście? Co ja wam zrobiłam? Wracajcie tu, słyszycie? Nie możecie mnie tak zostawić. Nie możecie, bo was potrzebuję. Bez was jestem nikim. Nikim, słyszycie? Bez was czuję się jak stara zabawka wyrzucona w kąt. A ty? Jak mogłaś mi to zrobić? Jak mogłaś zostawić mnie dla naszego wroga, którego wspólnie nienawidziłyśmy, który nas zranił tak bardzo? Co ja ci zrobiłam? Powiedz mi. Zawsze byłam przy tobie, wspierałam cię, a ty tak po prostu już nic nie rozumiem, po prostu się boję. Boję się żyć, lecz muszę.